Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, tym razem z Mazdą 6 trzeciej generacji i na początek tradycyjnie kilka ważnych dat. Samochód jest na rynku od roku 2012, w 2014 samochód przeszedł pierwszą modernizację i po tej modernizacji wygląda tak, a w 2018 samochód przeszedł drugą modernizację i po drugiej modernizacji wygląda. Jak widać, różnice nie są duże, aczkolwiek na korzyść, jeżeli chodzi o wyciszenie, no i jeżeli chodzi o jakość użytych materiałów. Jeżeli chodzi o silniki, to jednostki benzynowe dostępne są w Europie 3, w Ameryce dostępna była jeszcze jedna jednostka. Konkretnie były to silniki Skyactiv-G, wolnossące z wtryskiem bezpośrednim. Na europejski rynek były to wersje dwulitrowe i 2,5-litrowe. Jednostka dwulitrowa jest dość trwała, z czasem mogą pojawiać się wycieki z pokrywy zaworów, ale nie jest to nic poważnego, więc śmiało tą jednostkę możecie wybrać. Jeżeli chodzi o jednostkę 2,5, no to tam powyżej 200 tysięcy w niektórych egzemplarzach, oczywiście nie są to wszystkie, ale w niektórych egzemplarzach zdarzają się przypadki uszkodzenia głowicy, po prostu głowica pęka lub uszczelka pod głowicą pęka, więc o tym pamiętajcie. No i oczywiście w wersji Skyactiv G Turbo 2,5 też ten problem występuje, czyli jeżeli chcecie mieć święty spokój, no to dwulitrowa jednostka jest lepszym wyborem, 2,5-litrowe jednostki, no to niestety większe ryzyko. Oczywiście mówimy cały czas o silnikach benzynowych. Jeżeli chodzi o silniki wysokoprężne, to dostępnych jest kilka wersji silnika 2.2 Skyactiv-D. No i tutaj trzeba być ostrożnym przy zakupie, dlatego że niestety jest kilka usterek w tym silniku, między innymi zrywające się napędy pompy oleju, między innymi wycierający się wałek wydechowy, ale to po 2 latach około udało się ogarnąć Maździe. No i zdarzają się też przypadki zapiekających się wtryskiwaczy, czyli jeżeli wtryskiwacz już zacznie lać i chcecie go wymienić, no to oczywiście nie wy, tylko mechanik, no to doliczy wam mechanik zapewne większy koszt przy wyciąganiu tego wtryskiwacza, a jeżeli nie uda mu się tego wtryskiwacza wyciągnąć, no to musicie zapłacić za nową głowicę. Z innych usterek muszę wspomnieć o synchronizatorach manualnej skrzyni biegów, które po prostu z czasem dochodzi do ich uszkodzenia i są trudności z wbijaniem biegów. Typowa usterka wielu aut japońskich, no ale niestety taka występuje. Żeby to naprawić, no to niestety tylko remont. Zdarzają się również przypadki uszkodzenia pompy wakuum, która również nie należy do trwałych. Z kolei we wnętrzu wycierają się między innymi materiały wykonane z tapicerki, przede wszystkim na fotelach.
Użytkownicy skarżą się na skrzypiący podłokietnik, na wycierającą się skórę na kierownicy, prawdopodobnie jest to ekoskóra, no ale nie mam stuprocentowej pewności. No i na problemy z prowadnicami przednich foteli. Zdarzają się również problemy z uszczelkami drzwi, które w pierwszych latach produkcji świszczą, kruszą się. Użytkownicy skarżą się także na problemy z reflektorami, z silniczkami składania bocznych lusterek, a także z korozją. Ta najczęściej pojawia się na progach, na podłużnicach i na elementach tylnego zawieszenia. Warto taki samochód przed zakupem dokładnie przejrzeć pod kątem korozji, no i prewencyjnie go zabezpieczyć. W tym odcinku to już wszystko, a jeżeli podobał Wam się ten film, to zachęcam do łapkowania, subskrybowania, zostawiania komentarzy i widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!